To co? Dzień dobry moi drodzy. Witam serdecznie w poniedziałek. Rozpoczynamy wspólnie nowy początek tygodnia. Mam nadzieję, że się wyspaliście. Jesteście pełni energii i tak właśnie dzisiaj będzie na treningu. Będziemy działać. No dobra, to co? Rozgrzeweczka, luźniutko. Ręce na bioderka. Zaczynamy marsz. Oddychamy głęboko. Mam nadzieję, że u Was za oknem również słoneczko. Tu mi się włączył głos, nie chcę się słyszeć. Słoneczko i to będzie naprawdę dobry dzień. Dobra, maszerujemy. Coraz szybciej. I dwie nogi góra, wspięcie na palce, napnij pośladki. Trzymaj jeszcze. Rozruszamy sobie stopy. Dobra, przysiad. Na razie delikatnie. Pilnuj tylko proste plecy, kolana na zewnątrz, nie schodź za nisko. Dobra, rozluźniamy. Biodra na boki. I krążenia biodrami. I w drugą. Zatrzymaj. Skręty. Najpierw delikatnie. I coraz mocniej wyrzuć rękę. I po skosie ręka idzie. Dobra, luz. Jedna ręka przód, dłoń do sufitu, druga tył, dłoń do podłogi. I delikatnym półprzysiadem, ładnie ze skrętem, zmieniamy ręce.
He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard. Whether it's the beat of the mic, he feels so unlike everybody else alone.
I teraz ręka przednia jeszcze idzie za siebie, między łopatki.
He knows the code. It's all about reality and making some noise, making a story, making sure.
His click stays up, that means when he puts it down, Tot's picking it up.
I zatrzymujemy. Ręce na zewnątrz, w pięści, krążenia do środka
Opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps.
i na zewnątrz
Self, my picture connects, never asking for someone's help. He gets so respect, he's only his will is beyond reach, and now it all unfolds.
i na zmianę
The skill of an artist.
i w drugą.
20% skill, 80% fear, be 100% clear, 'cause
I zatrzymaj do boku, przekręć dłonie, jedna z przodu, nie, przepraszam, jedna dłonią do sufitu, druga do podłogi i dodajemy sobie rotację, patrzymy w stronę dłoni otwartej, raz w jedną, raz w drugą stronę.
stocks through the roof. I heard he fucking with S. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100%
Chyba czuć tu barki dobrze, co?
Right, he's sick and he's
Dobra, puszczamy luźno, wstrząśnij, jeden góra, drugi dół.
he's a freak, he's a cop, the type
Zostawiamy sobie na boki i teraz idziemy raz w jedną, raz w drugą stronę, skłon w bok.
the globe. He's got a partner in crime. This shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat.
I zatrzymaj, zjedź po nodze ręką, patrz za drugą prostą i po nodze wjeżdżamy w górę. Druga.
Doesn't stand for an acronym, no. He's living proof, dude can rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give 100%.
I ostatni.
Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like
I opad w przód.
he writes every note, he writes every line,
I na boczki, porozciągaj ciało.
It's like a design is written in his head every time before he even touches
Ręce do boku, skręty.
Fuckers he runs with the kids that he signed. Ridiculous, without even trying. How did he do it? This is 10% luck, 20% skill,
I oburącz na zewnątrz.
5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. This is 10% luck,
Dobra? Puszczamy luźno ręce w dół, pogłęb jeszcze skłon.
pleasure, 50% pain, 100% reason to
Zejdź sobie na całe stopy, kolana na zewnątrz. Pulsujemy, proste plecy, ręce dla równowagi do przodu. Ściągnij łopatki. Jeszcze z nogi na nogę. I wyciągnij ręce daleko w przód, podnieś biodra. Ugnij, zejdź w dół. I góra, i dół. I góra, i dół.
I zatrzymujemy w górze, kręg po kręgu do góry. Krążenia prawą ręką do przodu, obszerne, prosta ręka w łokciu. I to samo w tył. Dynamicznie. I druga. Przód, tył. I luźno wstrząsamy. I teraz robimy sobie delikatne ugięcie nóg. Stopy zostają na szerokość bioder. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu. Trzymamy głowę, patrzymy w przód i kręcimy rękami do grzbietu. Rotacja w barkach. Staramy się zostawić biodra, kontrolować wszystko brzuchem. I trzymamy. Ręce proste. Jedna wchodzi, druga wychodzi. Tak jak w wodzie. Już myślę czuć. I to samo do przodu. Delikatnie pochyl się bardziej i proste ręce. Brzuch napięty. Trzymaj jeszcze. Trzymamy, trzymamy. Jeszcze 4, 3, 2, 1 i luz. Rozluźniamy. Super. Jeszcze nadgarstki, krążenia. W jedną, w drugą. Wypchnijcie rękę do przodu, palce na siebie, do dołu. I zmiana. I druga. I zmiana. Wstrząsamy, pijemy wodę. Dobra, moi drodzy, pierwsza część naszego treningu. Jeszcze w ramach dogrzania składa się z dwóch ćwiczeń, pajacyki i przysiady. Pierwsze pajace, robimy 30 pajacyków, 20 przysiadów, 20 pajaców, 15 przysiadów, 10 pajaców, 10 przysiadów. Tak? Cały czas robimy wszystko ciągiem, staramy się oddychać.
I trzymać tempo. Nic więcej. Przy pajacach, przypominam, kolana na zewnątrz, dłonie się łączą nad głową. Przy przysiadzie proste plecy, stopa cała przyklejona do podłogi. Nie ma na co czekać, dogrzewamy się jeszcze. Uwaga, 3, 2, 1 i pajace. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przysiadów 25, przepraszam, 22, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Pajacyki 25. Raz, 2, 3, 10, 7, 8, 9, 20. 3, 4, 5, luz. 15 przysiadów i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20 pajaców. 2, 3, 4, 5. Dyszka. I stop. 10 przysiadów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 pajaców. Raz, 2, 3, 10, 11, 12, 14, 15 i 5 przysiadów. 2, 3, 4, 5. Luz. Pijemy wodę.